Szczęść Boże! Witam Was, kochani, na kanale Serce do Serca. Dzisiaj przychodzę do Was z równie pięknym orędziem Boga Ojca, które złożył w postaci potoku słów w moim sercu podczas głębokiej modlitwy. I to jest takie niesamowite, kochani, że Bóg Ojciec chce do nas mówić. Bóg mówi w ciszy, Bóg mówi, kiedy pokonamy drogę, która prowadzi do serca, z naszego umysłu do serca. I tam możemy usłyszeć głos Ojca. Czasami będzie to jedno słowo, jedno zdanie, ale coraz głębiej, kiedy zaczynamy wchodzić w Królestwo Boże, w to, co ponadnaturalne i zaczynamy coraz mocniej chodzić w duchu bardziej aniżeli w ciele, tych słów zaczyna być coraz więcej. Rodzi się tam wielka skarbnica obecności Bożej i tego, że nasza modlitwa staje się dialogiem i przestaje być monotonna, żmudna, męcząca, oschła, pozbawiona emocji, pozbawiona pokoju serca. I wtedy wiemy, że przyjaciółką jest śmierć, że jest to spotkanie z oblubieńcem, że jest to coś najpiękniejszego w naszym życiu, tak jak ślub dwo- dwojga zakochanych. To właśnie się dzieje w momencie przejścia na drugą stronę. Także mam głęboki pokój serca, wynikający z głębokiej modlitwy i z tego, że Bóg Ojciec jest, a ja mogę zasiąść na Jego kolanach, jak często powtarza to na naszych osobistych rozmowach. I zanim przejdę do orędzia Boga Ojca, które otrzymałam parę dni temu, jest to niesamowite, ponieważ słowo, które jest tam zawarte, odnosi się również do dzisiejszej Ewangelii, także to, ten werset sobie też przeczytamy, ponieważ Bóg Ojciec w tamtym dniu, ja to było parę dni temu, przypomniał mi o tym wersecie i nie ma przypadków, że akurat dzisiaj właśnie mam przestrzeń ku temu, żeby podzielić się z Wami orędziem Boga Ojca, szczególnie skierowanych do rodziców i do rodzin. Także zasłuchajmy się teraz w głos Ducha Świętego i poprośmy Go o to, aby działał w naszych sercach. Starajmy się też w trakcie tej modlitwy odrzucać wszelkiego rodzaju myśli, które będą atakować nasz umysł, skupiając się jedynie na obecności Bożej w nas, skrywając się pod, pod płaszczem naszej Mateńki Maryi. Możemy czuć się bezpiecznie, możemy czuć się przytuleni przez serce samego Jezusa. I Paraklet, który jest nam dany, i należy to przyjąć, otworzyć swe serce, uświadomić sobie, że jesteśmy świątynią Boga żywego. Czy rozumiecie to, że Bóg powiedział do Samarytanki przy studni, która nie mogła być wpuszczana do wielu świątyń, a spotkała Boga żywego i mówiła, że zostanie wyrzucona z synagogi, ponieważ nawet nie mogą spojrzeć na taką. Ona była odrzucona przez społeczeństwo, ale Jezus jej nie odrzucił, bo powiedział, że nadejdzie czas, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawać Bogu cześć w duchu i w prawdzie. Ani na tej górze, ani na tamtej, ale tutaj. I żaden faryzeusz nie jest równy takiej czci oddawanej Bogu. Czy ty to rozumiesz? Z jakim Bogiem masz do czynienia? Z prawdziwym, emocjonalnie dostępnym i obecnym w twoim życiu. Cały czas, nieustannie. On jest w tobie, a ty w nim. Ale jest to decyzja. Jest to decyzja i otwarcie się w pełni na wszystko, co Bóg ma dla ciebie. A jest to bolesne, bo wtedy trzeba się zmierzyć ze swoimi demonami, z lękiem przed oceną, przed innymi, co sobie o tobie myślą, jak zaczniesz być szalony dla Boga, jak zaczniesz wszędzie rozgłaszać Jego imię, jak zapłonie ogień. O tym, że nagle będziesz się witał i błogosławił ludzi mijających na ulicy. Jak zaczniesz prorokować wszędzie tam, gdzie Bóg cię postawi w imieniu Boga. Bo tym wszystkim jest rozpalony ogień Ducha Świętego, który powinien zapłonąć w każdym, kto chce być prawdziwym czcicielem Boga Ojca, chyba że chcesz pozostać w minimalizmie duchowym. Nie polecam tego. Jest to bardzo duże ryzyko. Jest to bardzo duże ryzyko. Nie jestem sędzią, ale wiem, że Bóg jest żywy i chce mieć prawdziwy, prawdziwych, żywych, autentycznych naśladowców Chrystusa. Dlatego zanim przeczytamy orędzia Boga Ojca, które Bóg skierował do mego serca, pomódlmy się raz jeszcze w duchu i w prawdzie, zamykając swoje oczy, wykonując z wiarą znak krzyża jako ochronę przed mocami ciemności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jesteśmy teraz pewni, Ojcze, że ten znak krzyża zmiażdżył głowę szatana. Teraz rozkładamy swoje ręce, Boże Ojcze, ponieważ jesteśmy Twoimi dziećmi i nie musimy już bać się Ciebie. Dlatego, Duchu Święty, my zapraszamy Ciebie na początku tej modlitwy i przed wsłuchaniem się w słowa orędzi Boga Ojca. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś miażdżył wszystko to, co nie pochodzi od Ojca.
Duchu Święty, my wyrzekamy się strachu przed opinią innych ludzi. Ale żeby być prawdziwie wolnym, to musisz prawdziwie tego pragnąć. Musisz prawdziwie pragnąć przebóstwić swoje życie, dać to, dokonać Jezusowi. Nic samo się nie stanie. Duch Święty jest, ale czy Ty jesteś? Czy Ty jesteś otwarty? Czy jesteś żyzną glebą, na, którym, na którą wpada Słowo Boże i staje się ciałem w Tobie? Czy jesteś kamieniem, o którym obija się Słowo żywego Boga i pozostaje bezowocne? Duchu Święty, ja modlę się teraz z głębi mojego serca za wszystkimi ludźmi, którzy słuchają tej modlitwy. I modlę się szczególnie za tymi, którzy mają serca w pełni otwarte na Twoje działanie. Duchu Święty, Ty poruszasz się w nas. My Ciebie przyjmujemy, bo Ty jesteś Bogiem. Ty jesteś Bogiem w nas. Wybrałeś sobie nas, takie małe mróweczki, aby w nas zamieszkać i z nami być. My wierzymy, Duchu Święty, że ten sam Duch, który wskrzesił Jezusa z martwych, żyje w nas. I wierzymy, że możemy dokonywać przemiany ludzkich serc w Twojej mocy, Duchu Święty. Dlatego wyrzekamy się tego, co ludzkie. Wyrzekamy się tych schematów myśleniowych, które nie pochodzą z Królestwa Niebieskiego. Wyrzekamy się tego wszystkiego, Duchu Święty, bo my nie chcemy chodzić w niemocy. My chcemy Cię przyjąć w pełni Twojej okazałości. Przyjdź, Ojcze Niebieski. Przyjdź do serc spragnionych. Wlej fascynację Twoim słowem. Wlej prawdziwego ducha modlitwy. Przygotuj nasze serca i spraw, abyśmy narodzili się na nowo, nie z wody, lecz z ducha. I abyśmy ogłaszali Twoje imię. Nie przez ludzką mowę, która do niczego nie prowadzi i nie wskrzesza ludzi martwych duchowo. My nie chcemy głosić Twojego imienia, obrażając się mową ludzką. My chcemy głosić Twoje imię w mocy Ducha Świętego, bo Ty jesteś potężnym Bogiem i nie ma nikogo jak Ty, Jezu Chryste. Maryjo, ucz nas. Maryjo, ucz nas, Matko Przenajświętsza, prawdziwego nabożeństwa do Twego Syna. Bo tam, gdzie Ty, Maryjo, jesteś prawdziwie obecna, gdzie my jesteśmy skryci w Twoim niepokalanym sercu, tak prawdziwie, tam płonie żywa wiara dla Jezusa. Bo Ty, Maryjo, zawsze do tego prowadzisz. Dlatego złam, Maryjo, swoimi modlitwami fałszywą wiarę w Twego Syna. Złam te wszystkie Obłudne i faryzejskie czyny, które chwalą Boga ustami, z lęku, strachu przed piekłem, ale wcale nie, nie płoną miłością do Jezusa, wcale nie płoną miłością do ludzi. Bo gdyby tak było, to by Twoje imię, Jezu Chryste, było rozgłaszane na ulicach. Wszędzie tam, gdzie jesteśmy, byśmy służyli miłością. Dlatego wlej, Duchu Święty, Maryjo, wspomagaj nas modlitwami, oblubienico Ducha Świętego. Wspomagaj nas tym wszystkim, aby żadne uprzedzenie, żadne lęki, żadne wątpliwości i niedowiarstwo nie miało nad nami mocy. Pod Twoją obronę uciekam się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, Maryjo, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko ze swoim Synem, ze swoim Synem, Maryjo, nas pojednaj. Swojemu Synowi nas polecaj. Swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. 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 Dzięki Ci, Jezu. Dzięki Ci za aniołów stróżów. Dziękujemy Ci za niewiastę z Apokalipsy, która jest przy nas, to znaczy z tymi, którzy są świadkami Chrystusa w świecie. Dziękujemy Ci za Twoje wsparcie, Matko Kościoła. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, że rozgrzewasz te zimne serca. Przyjmujemy Cię w pełni. Amen. Teraz, kochani, przeczytamy pełni mocy Ducha Świętego z otwartymi sercami wszystko to, co Bóg Ojciec chce dzisiaj przekazać do rodzin. piętnastego szóstego dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok, godzina osiemnasta, msza święta. Rozpoczęła się biała msza święta z udziałem dzieci komunijnych. Spojrzałam na biel, która pokrywała kościół, a Jezus w trakcie mszy świętej przemówił w moim sercu. Widzisz, córko, te rzesze dusz małych? Do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Jednak wielu z tych, na których patrzysz, nie zna mnie.
Uśmiechnęłam się poniekąd w sercu na myśl o tym, że światłość jaśnieje w duszach tych małych. Natychmiast też zapytałam Jezusa o istotę Komunii Świętej, a Jezus odpowiedział mi: Moje dziecko, Komunia Święta jest miejscem zjednoczenia serca ludzkiego z sercem Stwórcy. Jest to święto jedne z największych, bo jest ono świętem zaślubin Boga ze stworzeniem. Widzisz, moje dziecko, wiele z tych dusz małych nie zna mnie. Nie wie, kto za moment wstąpi do ich serca. Wiele z nich nie rozpoznaje mnie żywego. Proszę Cię, abyś zapisała te wezwanie od razu w chwili wolnej, jako moje wezwanie do rodzin. W trakcie mszy świętej zapytałam Jezusa w sercu, jak zapamiętam tak ogromną ilość słów, które wkładał w moje serce, a które napływały do mnie w trakcie Eucharystii. I powiedziałam Mu, że jest ich na tyle dużo, że nie będę w stanie ich spamiętać, aby oddać ową głębię na papier. Jednak Jezus zganił mój brak wiary. Czyż nie powiedziałem wam, że Duch Pocieszyciel ode mnie weźmie i wam objawi? Czy nadal wątpisz w moje słowa, którymi napełniam Twe serce? Czyż nie mógłbym raz jeszcze powtórzyć Ci tego, o czym mówimy w chwili obecnej? O córko, pomnóż swą wiarę i zasiądź na kolanach Stwórcy z całą ufnością w moją potęgę. Nigdy nie myśl zbytnio o sobie i swoich możliwościach, bo na nic się one zdają. Wprawdzie ufaj tylko mnie i we mnie pokładaj całą nadzieję. Potrzeba nieustannie przemieniać swe myśli, tak nieustannie, aby człowiek cielesny nie rozpraszał boskich myśli. Rozważ proszę ten werset, aby niedowiarstwo nie rozrosło się niczym chwast w sercu Twoim i przekaż to mym dzieciom. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy ode mnie i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Ewangelia Jana, szesnasty rozdział. W momencie, w którym Jezus przypomniał mi ów werset, zrozumiałam natychmiast, że wszystko, co mówi do nas przez Ducha Świętego, zawsze może być odnowione w naszym sercu i umyśle. Potrzebujemy tylko wiary, aby dokonało się w nas przebóstwienie wszystkiego, co ludzkie, gdyż bardzo rani to serce Jezusa i blokuje nas na pełnię szczęścia i pełnię poznania serca Ojca.
Zasiadłam więc w wewnętrznej kontemplacji słów w duchu i nasłuchiwałam głosu Boga we mnie, który mówił dalej. Jakże bardzo wzywam moje dzieci do odnowienia miłości względem mnie. Proszę, aby każdy rodzic, który przygotowywuje dziecko do zaślubin ze mną w Komunii Świętej, miał świadomość i odpowiedzialność w przygotowywaniu tych maluczkich do ów zdarzenia. Chciałbym, aby w waszych domach codziennie było otwarte Słowo Boże i praktykowane we wspólnocie rodzin. Wprawdzie słuchacie mego słowa na niedzielnej Eucharystii, jednakże potrzeba, aby, abym był z wami w codzienności. Rozważajcie z rodzinami czytania z dnia i Ewangelię w głębi waszych serc, dzieląc się poruszeniami mojego ducha w was. Pragnąłbym, o jakże bardzo, aby zaczęto się modlić również własnymi słowami. Prosiłbym, abyście próbowali nawiązywać ze mną dialog w Duchu Świętym, aby czułość w miłowaniu mnie była naocznym znakiem świętych rodzin. Nie bójcie się otwartości ani waszej nędzy. Nie bójcie się mówić do mnie. Mój Syn dał wam jedynie zaprawę do rozmowy z Ojcem przez modlitwę Ojcze Nasz, co było jego naturalnym aktem poddania się mnie. W ten sposób chciał zachęcić was, abyście wzywali mnie imieniem Ojca i mieli świadomość tego, że kiedy mówicie do mnie w tym właśnie momencie, zstępuje na was Królestwo Boże, że ja jestem pośród was i w was, mówi Ojciec. Czemu zatem tak bardzo trzymacie się reguł, zaniedbując prostotę dziecka w relacji ze swym Stwórcą? Rodzice tych małych dusz przystępujących do Komunii Świętej winni są bycia przykładem mojej obecności w nich samych. W tych małych duszach nie należy zabijać naiwności, prostoty i spontaniczności. Przeciwnie, należy pielęgnować ich prostą wiarę i nie pozwolić obumrzeć radości i dzieciństwa Bożego w nich samych. Chciałbym, aby każdy rodzic praktykował modlitwę sercem i takowej uczył dzieci, bowiem moje dzieci mają wrodzone doskonałe nabożeństwo do mnie, jednakże wasze ludzkie wzorce i dystans względem mnie często zabijają tak szlachetne owoce wiary w tych maluczkich. Nie wymagam od nikogo rzeczy wielkich. Przychodzę do dusz prostych, aby zanosić moje orędzia, które mają w efekcie odnowić wasze myślenie i przyczynić się do pomnożenia chwały w świecie. Uczcie się refleksji nad słowem w rodzinach. Praktykujcie wspólne śpiewy, oddając mi chwałę jak dzieci, radując się wielce z mej obecności pośród was.
Pragnę, abyście zgłębiali Pismo Święte, szczególnie w temacie Ducha Świętego, którego wam dałem. Pragnę również, abyście pogłębiali znaczenie Eucharystii i abyście tak nauczali tych malutkich z wiarą. Módlcie się o przymnożenie wiary, jakże wielka misja przygotowana jest dla was, rodziców, a jak mało z was zasiewa wyższe dobro w tych małych. Nie pomnażajcie w nich lęku i nie bądźcie zgorszeniem. Niech miłość i żywa wiara roznieci ogień w sercach waszych. Nie chciałbym, aby żadne dziecko było posyłane do sakramentu z przymusu. Dusze tych małych puszczane są jak na taśmie w ręce moje, ale czy w ich sercach jest prawdziwa chęć spotkania z żywym Ojcem? Nie chciałbym, aby dzieci były przyprowadzane do mnie jedynie z obowiązku, w imię tradycji. Jakże pragnę, aby chrzest, czyli włączenie dziecka do wspólnoty Kościoła, to znaczy przyjęcie godności Królestwa Niebieskiego, wypływało z miłości do mnie. Niech rodzice przyjmą to wezwanie do siebie i wzniecą w sobie żarliwość wiary i miłość względem mnie. To samo dotyczy Komunii Świętej, bo jest to kolejny etap dojrzałości w wierze. Wszak o jakiej dojrzałości mogę mówić, patrząc na ubogie dusze mych dzieci? Nie znają one mnie i często nawet nie dorosły do wzbudzenia w sobie pragnienia przyjęcia mnie w żywym chlebie eucharystycznym. Powinni być oni przygotowani do ścisłego zjednoczenia się ze swym Bogiem. To wszystko zależy od was, rodziców. Dlatego nawołuję was, abyście oddali mi należną cześć w duchu i w prawdzie i ożywili wasze domy płomieniem mojej miłości i stali się gorliwi w wierze, aby hołd Stwórcy zaczął być oddawany prawdziwie. Brzydzę się już waszą tradycją i brzydzę się tym, co wyprawiacie z sercami tych małych, zabijając w nich ogień miłości do mnie. Ukazując Boga dalekiego, bo przecież one naśladują tylko to, co widzą w was. Komunia Święta jest decyzją wejścia w relację z oblubieńcem i wymaga szczególnego przygotowania i rozpoczęcia szczególnej relacji ze mną w Eucharystii. Następnie bierzmowanie jest kolejnym etapem gotowości na przyjęcie darów Ducha Świętego. Jest to potrzebne w wyposażeniu do służby mojemu Kościołowi. O tak, moje dzieci, czy widzicie, jak powierzchowne są owe praktyki, które przecież dałem wam w celu zgłębienia praw Królestwa Niebieskiego i całego bogactwa, którym chcę was wyposażyć? Nie mogę już czekać dłużej, bo moje serce, serce waszego Ojca, łamie się nieustannie. Patrzcie nieustannie na obraz mego Syna, który przecież wylał swoją drogocenną krew za was, abyście przejrzeli.
Życie na ziemi jest służbą miłości i trzeba podejść do tego w pełni odpowiedzialnie, aby posłać pracowników po swoje żniwo. Tu nigdy nie chodziło o obrządki i o tradycję samą w sobie. Tu zawsze chodziło o was, o wasze serca i moje królestwo, które również należy do was. Odpowiedzcie radykalnie na moje wezwanie. Nawołuję, aby wasze domy stały się miejscem żywej modlitwy. Chcę, aby ludzie zobaczyli, że jestem obecny w was i aby wasze dzieci wyszły z domów jako apostołowie mojej miłości. Chcę, aby nosiły mnie w sercu i przyjęły wszystkie dary duchowe, które złożyłem w nich przed założeniem świata. Wiedzcie o tym, że jesteście wybrani, ale to od was zależy, czy ow, owe wybranie stanie się waszym udziałem. Amen. Boże Ojcze, modlę się, aby to orędzie zapaliło w sercach ludzi, którzy tego słuchają, ogień Twojej autentycznej miłości. Niech wiara, która nie pochodzi z ducha, z serca, spłonie w ogniu Twojej miłości ojcowskiej, Panie. Niech Jezus Chrystus, mój Pan i oblubieniec, zakróluje w sercach każdego, kto słucha tego nagrania. Proszę Cię, Boże Ojcze, aby to orędzie przemieniło serce wielu. Dziękuję Ci, Boże Ojcze, że Ty mówisz do naszych serc, że Ty posługujesz się nami. Dziękuję Ci, Boże Ojcze, za to, że utkałeś mnie w łonie mojej matki. Wybrałeś miejsce i czas moich narodzin, że uczyniłeś wszystko nowe, pomimo, pomimo tego, że moi przodkowie mieli tak wykrzywiony obraz Ciebie. Ty wzbudziłeś we mnie potomstwo Abrahamowe i dałeś nowe serce. Pociągnąłeś swoją miłością, którą złożyłeś na dnie mego serca. I teraz pozwalasz podpalać serca innych Twych dzieci. Dziękuję Ci, Panie, za odrzucenie w dzieciństwie. Dziękuję Ci, Panie, za miejsca puste, którymi mogłam napełnić się Tobą. Dziękuję Ci, że Ty wybierasz to, co małe w oczach świata, aby zawstydzić i wywyższyć tych, którzy, którzy mają się za coś.
Pokora zwycięża wszystko. Uniżenie jest aktem miłości. Dziękujemy Ci, Panie, że możemy chodzić w Twoim miłosierdziu. Proszę Cię, aby te nagranie i orędzie nie zostało bezowocne, lecz aby przyniosło owoc obfity ku zbudowaniu Kościoła. Amen.